Cześć, ja jestem Pixpro i witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft na naszym serwerze. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, pod odcinkiem złapałem sobie, słuchajcie, dwa zombie villagery i już je oswoiłem. No i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym, żeby im nadać profesję. Więc tak, jedna profesja na pewno będzie z Upgrade Geara, ponieważ dzięki temu y, one będą może sprzedawały diaksowe kilofy. Za cenę chyba jednego emeralda, więc no, bym sobie poszedł wtedy dzięki temu do Netheru i wykopał tyle nederytu, nie tracąc y, żadnych diaksów normalnie tam, te co mamy w skrzynce. Więc tak, to na pewno będzie jedna rzecz. Tylko tak, muszę sobie jeszcze trochę chyba ogarnąć, albo dobra będzie. Bloków potrzebujemy. Chociaż nie, nie potrzebujemy bloków. I patrzcie, tutaj sobie siedzi jeden, a tu drugi. Więc już lecimy do jednego. Ja w sumie sobie bym wziął bloki. No właśnie, jakby mi on zabrał ten cały upgrade gear. Chłopie, nie dogadamy się. Oj, ma od razu węgiel. Ty dobra, ale ja potrzebuję tych całych bloków. Dobra, myślę, że dirt mi na spokojnie wystarczy. Tak, chciałem zobaczyć, jakie on ma w ogóle oferty. Dobra, tutaj ma za, za węgiel. No nie pchaj się. Czego ty się tu pchasz? Czego ty tu chcesz? Gościu. Dobra, teraz ma znowu to samo. Zobaczymy, czy w ogóle coś innego może tu być. Motyka. Jeszcze gorzej. Łopata. Czyli on jest takim narzędziarzem, a tamto jest ten od broni. No nie, to to raczej nie, żeby węgiel sprzedawał, bo... No my na razie nie mamy węgla, ale wiecie, zawsze można go sobie załatwić. Czy mamy trochę węgla? Dobra, dalej to samo, ale ja słuchajcie, idę teraz po trochę węgla. Dwa staki, no to nie jest dużo.
Dobra, jak z-, będzie ten kilof, to chyba zostaje. Nie. No chłopie, dawaj. No nie no, chłop ma takie same cały czas oferty. Jak się mu nada to, to będzie to. Jak nie to, to to. I widzicie? Teraz w ogóle węgla nie daje. I się zaczął znowu pchać. Nie no, chłop ewidentnie coś ma z życiem. No i patrzcie, no i teraz nie chcę... O dobra, w końcu. Łopata, ale to... Raczej to biorę. Dobra, i co mi powiesz, że będziesz miał na drugim poziomie? Mm, tak średnio, ale dobra. Ja cię tu już mogę, chłopie, zamknąć. I normalnie będziemy tak handlować. To już mu dużo nie daje, ale sprzedam to wszystko, co mogę. No i teraz chyba lecimy po żelazo. Więcej mu na pewno nie dam. Dobra. Co teraz? O kurde. Dobra ta siekiera. Diamentowa motyka, diamentowa siekiera. Dobra, myślę, że sobie trochę tego kupię i trochę tego. U. Będzie z tym raczej problem. No ale dobra, tu na spokojnie już leci. Na tym. Ale ja proszę, żebyś diaksowe kilofy sprzedawał. I tu... Nie, nie mówcie, że on nie będzie miał kilofów. Nie, błagam, nie mówcie, że on nie będzie miał kilofów. Błagam, daj kilof. To jest ostatnia szansa twoja. Tak jest. Niezniszczalność jeden, wydajność dwa. O tak, oczywiście będziemy to kupować, no. Jakby inaczej. No i jednego gościa już tak jakby wbiliśmy. Teraz drugi, tylko tak. To może być... Yy... Chętnie bym zrobił masaża, ale to... Bo by... Może, może on sprzedawać borówki. Ale no...
Nie wiem też, czy na pewno. A znowu chętnie bym jakiegoś bibliotekarza zrobił, no. No to jest taki problem. Dobra, zobaczę. Spróbuję zrobić bibliotekarza jakiegoś fajnego. Dobra, gdzie on ma te całe te... Ja tu pamiętam, że w którejś skrzynce to było. Zobaczymy się, jak to znajdę. Dobra, znalazłem teraz trzy pulpity. Więc teraz idziemy im profesję nadawać raczej. Raczej mu. Dobra, mam bloki. Nawet chyba bardziej wyszłem z emsami niż bez emsów z ewoluowania tego. O. Dobra, gościu. Co mi dajesz? No, nic ciekawego. Oddychanie trzy. Dobra, nie wiem, ale na pewno idę po książki, żeby zobaczyć. Oddychanie by się nam na pewno przydało, ale nie wiem czy... No nie wiem. Ja bym chętnie bardziej chciał unbreaking. Ale dobra, najpierw się prześpię. No i czy to mi się opłaca? Nie wiem, poszukam raczej coś innego. Dobra, chcę unbreaking i tyle. Albo ochronkę. Przeszycie jeden. Nic. Już teraz uważam z tymi, bo już pamiętam, jak jednego zabiłem. Lojalność. Nie no. Gościu, będziesz mi dawał lojalność, to ja nie wiem, co z tobą zrobię. A przecież on ma zniżki na książeczki. No więc słuchajcie. On może mi za naprawdę mało cenę to wszystko sprzedawać. Nie no gościu, ale tak się my nie dogada-, nie dogadamy. Nie, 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 nie. Gościu, będziesz współ-, współpracował? Nie no, wielostrzał. Nawet jakbym miał robić kuszę, to bym tego nie brał. Niezniszczalność dwa. Za jednego emsa. Nie wiem, czy będzie trójka. Nie, ja to biorę na stówę. Tyle, ile się da, jedziemy. Cyk i od razu kolejny level.
Dobra, co teraz masz, gościu? Nic. Mm, książek potrzebujemy. Ale słuchajcie, niezniszczalność. Dobra, nie, no to nawet jak jest dwójka, to słuchajcie, ja to biorę bez nawet żadnego gadania. To już mu mało daje. No ale dobra, zainwestujmy jak daje. Dopóki mu się nie znudzi. No ile ja mam tych książek? Mam całe E Q. Nawet szmaragdy mi wyrzuciło. Dobra, idę tę książkę odłożyć, ale patrzcie, niezniszczalność. Całe E Q niezniszczalności dwójeczki. Teraz to wszystko ładnie odkładamy. Cyk. I lecimy po kolejne. I ewoluujemy go. Tyle, ile mi da tych książek, tyle wezmę. No i tyle. Cyk. Co teraz mi powiedz? Dalej już się trochę nie dogadujemy, wiesz? Dobra, słuchajcie, wiem, co ja będę robił. Będę robił takie coś. No i tak. Dobra. Nie, gościu. Dobra. On raczej już tu teraz nie będzie miał książek, albo po prostu to kupiłem. Tak, nie będzie miał. Tylko niezniszczalność dwa. Teraz jestem tobą zawiedziony. I to bardzo. Co prawda jest to fajna książka. No ale dobra. I tak fajnie, że mamy tą niezniszczalność. Dobra, ale i tak jestem zadowolony z tych villagerów, bo wbiliśmy sobie prawie dwudziesty dziewiąty level. Tu mamy te fajne kilofy za jednego emsa. Ja już odłożyłem, dobra. Sobie później kupię. Tu mamy niezniszczalność dwójeczkę. Jest naprawdę bardzo fajnie, więc w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!